Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Nie tak dawno temu Brawl Stars stopniowo traciło na popularności. Patrząc na ten wykres Google Trends, gra osiągnęła szczyt w maju roku i w ciągu kilku lat osiągnęła najniższy punkt w sierpniu roku. Gra nie wyglądała zbyt dobrze, a rozczarowujące aktualizacje składające się tylko z nowej przepustki Brawl, skórek, nowego Brawlera lub dwóch i być może nowego trybu gry lub dwóch po prostu już jej nie wystarczały. Jednak pod koniec roku i przez cały rok Brawl Stars przeszedł kilka poważnych zmian, które doprowadziły do tego, że gra osiągnęła szczyt podobny do tego, w którym była w tym roku. W tym filmie porozmawiamy o tym, dlaczego Brawl Stars radzi sobie tak dobrze i omówimy sześć głównych wydarzeń, które doprowadziły do tego punktu. Niektóre z tych funkcji doprowadziły do pewnych kontrowersji i wiele osób w społeczności nadal ich nienawidzi, ale w rezultacie gra jest lepsza. Więc tak, zaczynajmy. Można śmiało powiedzieć, że usunięcie skrzynek bijatyk i wprowadzenie Gwiezdnej Drogi
To najgorsza funkcja, że usunęli boksy z Brawl Stars. Przez to Brawl Stars upadło, bo dało się zdobywać zadymiarzy za kredyty. Gra upadła przez to, bardzo smutne to. I to jest smutne, że usunęli boksy. No, smutne, że usunęli megaboxy. Druga funkcja to jest to, że, że gra upadła przez gazety. Naprawdę, przez te moce wszystkie gra upadła, bo jak były megaboxy, to nikt nie ulepszał już zadymiarzy, nikt nie ulepszał, bo każdy się bał, że będą wypadały gazety, a nie zadymiarze. I przez to gra upadła. I potem te gazety zrobiły się popularne dopiero w dwa tysiące dwudziestym roku, drugim, jak usunęli megaboxy. I to smutne. Ta funkcja była najgorsza. Druga funkcja, przez co Brawl Stars upadło, bo dodali karnet zadymiarski. Gra była bardzo hejtowana przez to, bo oni ukradli karnet z gry Fortnite, ukradli pomysł na karnet. Wtedy karnet był tak hejtowany, to było w kwietniu dwa tysiące dwudziestym drugim roku i wtedy ta gra upadła, bo dodali karnet. I potem jak dodawali te karnety, gra się wybiła potem. Yy, potem dodawali coraz lepsze karnety, potem za pieniądze robili karnety i potem ludziom się spodobały te karnety, jak się dostawało darmowe gemy, zadymiarzy, to było bardzo fajne. No i ta funkcja dodanie karnetów była najlepszą opcją. No, najlepszą opcją w grze. Kolejna funkcja to dodali Star Dropy, przez to gra się stała popularna. Przez Star I to hiperdoładowanie, przez to gra się wybiła, bo udało się wydropić skiny za darmo. Piąta funkcja Brawl Stars się wybiło przez tryb rankingowy. Strasznie ludzie pokochali rankingi w tej grze i nikt o nich nie zapomni, bo dostaje się skiny i klejnoty i błyskotki. Kolejna ostatnia funkcja Brawl Stars się wybiło przez YouTube'a i TikToki, przez wysyłanie tej gry, przez Edgara najbardziej gra się wybiła. No, jak się wam spodobało i pa!